Firma ITA jest polskim przedsiębiorstwem, które od ponad 25 lat dostarcza kompleksowe rozwiązania z dziedziny metrologii przemysłowej oraz systemów narzędziowych. Nasz zespół tworzy wykwalifikowana kadra inżynierów i ekspertów z dziedziny metrologii przemysłowej oraz narzędziowej, świetnie rozumiejących potrzeby naszych odbiorców. W naszej siedzibie posiadamy 4 specjalizowane laboratoria pomiarowo-badawcze, w których wykonywane są nie tylko pomiary usługowe, ale również badania dla klientów. Wyposażenie laboratoriów to ponad 90 urządzeń pomiarowych, wśród których jest wiele unikalnych na skalę kraju. W ofercie posiadamy urządzenia sprawdzonych światowych producentów urządzeń metrologicznych i narzędzi skrawających oraz szereg produktów dedykowanych dla automatyków. Oferowane przez nas systemy pomiarowe dla kontroli wymiarowej oraz badań materiałowych wykorzystywane są zarówno w laboratoriach metrologicznych, jak i bezpośrednio na produkcji. Jesteśmy rozpoznawalni na rynku polskim jako poważny dostawca narzędzi skrawających do obróbki stopów z szerokiej gamy materiałów, włącznie z trudno obrabialnymi. Zapewniamy naszym klientom bieżący dostęp na produkcji do narzędzi poprzez składy konsygnacyjne. W 2023 roku utworzyliśmy Centrum Produkcyjno-Wdrożeniowe i rozszerzyliśmy naszą działalność o produkcję. Świadczymy usługi wytwarzania narzędzi i elementów z węglików spiekanych oraz innych materiałów trudno obrabialnych. Jako jedni z nielicznych w Polsce posiadamy certyfikat akredytacji laboratorium wzorcującego wystawiony przez Polskie Centrum Akredytacji zgodnie z normą ISO 17025. Wdrożyliśmy procedury, które doczekały się certyfikacji zgodnie ze standardami ISO 9001, 14001 i 45001. Jesteśmy wiarygodnym przedsiębiorstwem w obszarze zarządzania jakością, środowiskiem i bezpieczeństwem. Współpracujemy z uczelniami wyższymi i instytutami naukowymi, wspólnie realizując innowacyjne projekty. Naszymi klientami są uznane firmy, między innymi z przemysłu samochodowego, lotniczego, zbrojeniowego, maszynowego, przetwórstwa tworzyw sztucznych i wielu innych.